Cerber Motorsport jest po 3 międzynarodowych seriach zawodów Formuła Student. Byliśmy na zawodach w Austrii, Węgrzech oraz Czechach.
We wszystkich seriach zawodów udało nam się zdobyć naprawdę wysokie lokaty. Staliśmy na podium wiele razy. W Czechach zajęliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Jest to niewątpliwie bardzo wielki wyczyn w naszym zespole i wcześniej nie udało się nigdy tego dokonać. I przygotowujemy się na czwartą serię zawodów w Polsce. W tamtym roku udało nam się wygrać tą serię. W tym roku spróbujemy powtórzyć ten wynik. Właśnie w tym momencie testujemy nowe ustawienia.
Nad pracami nad projektem CMS-09 brało udział 30 osób. Jesteśmy oczywiście podzieleni na działy. Mamy dział zawieszenia, dział aerodynamiki, dział elektroniki, konstrukcji nośnej oraz silnika oraz również dział marketingu. Wszystkie te osoby przyczyniły się do tego, że powstało to auto, które widać za mną.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak prowadzi się auto. Poczynione zmiany, które udoskonaliły nasz bolid, spisały się na torze.
W tym roku przede wszystkim skupiliśmy się na implementacji napędu hybrydowego oraz nad zmianą systemu zmiany biegów. Poprawimy pewne bolączki, które mieliśmy w wcześniejszych seriach zawodów i uda nam się powtórzyć sukces z poprzedniego roku, czyli wygrać zawody Formuły Student w Polsce. Mamy nadzieję, że obronimy ten tytuł i będziemy konkurencyjni.
Doświadczenie, jakie zdobył nasz zespół, pozytywnie wpłynie na nasz kolejny bolid, który nadal zostanie kontynuacją napędu hybrydowego. Będziemy korzystać z napędu elektrycznego z przodu oraz silniku spalinowego z tyłu. Chcielibyśmy rozwijać tą technologię i być pionierami w tym kierunku.